Hej, witajcie w nowym odcineczku z horroru, którego nazwy nie znam. Robloxowy, więc wiecie, czego się spodziewać. Taki sam wstęp, oryginalny.
Jest coś chyba. Nie. Nie mam.
Myślałem, że to kamera, dobra. Także no, you know the drill. Chodzi, Jaś fasola! Jaś fasola chodzi w pokojach. I nas próbuje zabić. I tak, mamy teraz room key, tak?
Co to jest? Fotel jakiś.
My chyba chcemy otworzyć te drzwi i się z nimi schować zaraz. Tak! Chcemy! Był tam jakiś ten? W szufladzie coś?
Nie, nie, nie.
On biegnie, biegnie! Po lewo jest. Za nami. O, tu jest, po lewo. Biegnie. Przestał biec.
Otwieraj to!
O, o. O, jest! Jest!
Tam się świeci się coś.
No, no, no. Szuflada to jest? Się świeci? Po prawo jest.
No.
Jest po prawo, jest, jest. Jest po prawo. Czekaj, czekaj.
Chodź. Bedroom key to jest, dobra, to nie, to nie.
A to my tu byliśmy.
On chyba drzwi zamyka.
No. Te drzwi były otwarte.
Nie, nie. To też są otwarte. Kubak.
Open this door. Dobra, nie ma go. O, jest świecące coś. Room key. Chodź tu!
Jezu!
Co?
No wziął mnie.
Aha, a ja biorę klucz. Jaki to jest? Security key.
To jest przy spawnie, to idź, idź, idź tam.
Tak.
To ja będę czekał tutaj.
Poczekaj, to trochę daleko. Nie ma drzwi żadnych. Chyba jestem przy spawnie. Jestem w spawnie, jestem w spawnie.
Chodź, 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 chodź. Tutaj, tu, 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 szybko.
O, dobra. O, open.
Co to jest?
O, elewator! To jest wiesz gdzie.
Tam przy fotelu takiej.
Tak, o tam, o, do przodu. Proszę, proszę.
Chodź do pokoju.
Tu jest.
Nie?
Zamknięte. A, bo ja dwa razy nacisnąłem. Wracamy się. We go back. Go back. Oh.
Jupi. Kupię.
On tu jest po prawo, patrz.
I go.
Musimy jeszcze raz nacisnąć chyba.
To ty idź, ja zostanę.
Powiedz, czy się otworzy. Uwaga. 3, 4.
No jest, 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 jest.
Poczekaj, mamy przy mnie. Na spawnie jest. Dobra.
Wziął cię?
Nie.
No.
Biegnę.
Oj, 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 oj.
Dobra, jestem. O, jest.
Chodź.
Chapter pierwszy, piąta część. Two players.
Es hora de comer. Es hora de comer.
Oj, zagina mi trochę czas przestrzeń.
Dobra, chodź. Rocket.
Co za dźwięki są?
Rocket.
Ale mi zagina czas przestrzeń tutaj.
Turn on. Okej.
Ej, to nie, po prostu coś.
Gdzie jesteśmy? W niebie jesteśmy, patrz.
A nie, to po prostu tutaj gra tak mało FPS-ów ma. Nie, no bo nie, bo ja na najmniejsze grafiki i dalej tak jest.
Te muszą być otwarte. O, no, oczywiście.
O.
O nie, dawaj SS-a wysyłaj nam te.
O Jezu, dobra, tutaj musimy użyć. Co te czerwone kropki oznaczają? <clears throat>
<laughs> Klucze może, czy coś. Nie wiem.
Dobra.
My jesteśmy Enter. Czy po prawej jesteśmy tam?
Enter. Po prawo, czyli mamy iść do exit. Do przodu. Na to wychodzi, czyli tak. Czekaj, ja sobie narysuję, zrobię cięcie i narysuję sobie mapę na kartce, dobra?
O, lewo.
Postanowiliśmy, że będziemy to robić na spontana. I jest jeszcze jakieś kroki. Za nami. A nie, ten. W lewo powinniśmy iść.
No bo, no, no, no.
Nie, w prawo, żeby po klucz pójść.
Jak w prawo? W prawo nie ma przejścia, ziomuś.
A. Jest jakieś małe.
A nie, jest. Nie, nie ma. Nie ma przejścia. Gdzie tu przejście widzisz?
To są dźwięki chodzenia. Ej. Serce mi bije. Tam coś jest.
Za mną idź.
Idę. O. Safe room?
O, to są te. Tak, patrz, tu trzeba.
A, te trzy przedmioty!
Te. Tak.
O, no spontana to robimy chyba, nie? Czy patrzymy na mapę?
No tak. Nie no, spontana.
Będzie fajniej.
Jak się nam coś nie uda, to damy się zabić i ten.
Tylko... No. A tamten miał chłop jumpscare'a, bo ja się nie dałem zabić w końcu.
Miało mocnego.
O!
O.
Bije serce mi. A nie mogę drzwi otworzyć.
Napierdzielaj latarką. A nie, że nie możesz.
Po prawej, po prawej. Chodź, idziemy. O nie.
A tu nie można iść.
Cii, tam coś jest. Mówię ci. Tu też jest jakiś róg.
A my jesteśmy w ogóle w ślepym zaułku.
A też muszę coś oznaczać. Chodź, idziemy jeszcze raz do nich.
No to może zamknięte są, no Boże.
Nie no.
No nie zrobisz nic tu, może później To jest wyjście, ziomuś, to jest wyjście.
Czemu takie... Co to za zawiasy są w ogóle? A co to za zawiasy w ogóle są?
Nie wiem, dobra.
Czemu sprint się tak... Ej, sprint się wolno marnuje.
Wywalony. Ej, no chodź, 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 wracaj, wracaj, wracaj. Zobacz na mapie. O nie? To powinno być jakiś room sekretny.
Tutaj słyszę bicie serca.
Zobacz sobie na mapę. To jest sekretny room.
Okej. Coś idzie do nas. Exit, no, no, no. Jakieś takie kreski.
No.
Słuchajcie, przepraszam was, że nie widzicie tego, ale ja dałem tylko nagrywanie gry. Coś tutaj idzie. Coś tu idzie. O, już nie.
Ale nie, bo to może być za ścianą po prostu, wiesz?
A jakby tutaj gasimy latarkę od razu. Pod F też gasimy latarkę. Tutaj, nie?
Ja używam tylko tej podew.
A, no.
Klimat bardziej. Taki, wiesz. O.
Coś tu jest. W sumie to bez latarki można by było tutaj być.
No. Nie ma nic. Podłoga się zmieniła chyba. O, patrz, patrz, tu, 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 tu.
Tekstur może nie ma.
A, też możliwe.
Ej! <laughs> Bol! Bol!
Run.
Jakaś latarka. Jakaś baba była chyba.
Tak.
To nie wiedziałem.
It was baba.
Za nami jest. Chodź po to balę.
Ja mam balę.
Ja nie wziąłem.
A to ty zawsze przeżywasz, to wiesz, to musisz wziąć.
Relik. A, musimy teraz się wrócić tam.
Pamiętaj, że ja wiem, w którym reliku jesteśmy.
Gdzie?
Wiem, gdzie jesteśmy na mapie.
O, tam chodź. Tędy szliśmy, nie?
Tak.
A tam jest ten. On jest tu.
Ja głową zaglądam w lewo, bo nie wiem, co jest za rogiem.
Ona tu jest, mówię ci. Ona tu jest za rogiem.
Przejdę grę i kończę.
Prawo, prawo, jest. Chodź. Tutaj chyba, nie? O, tak, tak, tak.
Jest, jest.
O Jezu.
Jezus Maria.
Niefajne to było.
No. Dobra, teraz... Czekaj, czekaj, jesteśmy przy relik.
To będzie chyba grubszy odcinek i dłuższy. On tu idzie chyba.
Musimy iść w lewo.
Ona tu idzie, ona tu idzie. Jak nic.
Ja już wiem, gdzie trzeba iść, dobra.
Za tobą jest, za tobą jest. <laughs> Goni mnie.
Mam relik.
Ona mnie goni. Dobra, da się jej uciec, da się jej uciec.
Mam drugi relik, już, już wkładam.
One tak samo wyglądają, nie?
Tak, tak, tak. Kolory inne takie. Ten, co ja mam, to czarny, jeszcze ostatni.
Jakie? To jaki trzeba? Czarny i biały było już, tak?
Dalej. Taki jakby biały, taki niebieski bardziej, błękitny.
O, myślnik tekstur jakiś. Może to coś będzie. Czekaj, nie wiem, gdzie ja jestem. Ona chyba jest koło mnie gdzieś.
Dobra, już wiem, gdzie iść.
Ona jest koło mnie, tak! Tak jest! <laughs>
To dobrze. Ja idę po ostatni relik.
Idź!
Pilnuj jej tam.
Nie wiem, czy ja chcę. Ona tu jest za ścianą. Ja się chyba wracam teraz. Jestem przy tym pomieszczeniu. Ona nie może wejść. Nie może wejść, nie może wejść. Dobra. Krzyknęła na mnie i poszła sobie. Dobra, dawaj. Wkładaj.
Dawaj szybko, szybko, nagrywania.
No dałem, dałem. Ona tu jest.
Dwa reliki włożyłem sam. Kozak jestem.
Tutaj, chodź.
Teraz
Po lewo teraz, nie?
Ta.
The map have a glow around them. O tu, po lewo i tu.
Tu i w lewo.
O, jest.
Jest, dobra, jest.
End of the chapter. O, no i super. O!
To jeszcze demo dwójki możemy zrobić, co? No ci.
Można, słuchajcie. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Jak kolega zaproponował, możemy zagrać demo dwójki. Ale to już od was zależy. Napiszcie w komentarzu po prostu. Zobaczymy, jaka jest aktywność pod tą grą. Także ja wam jeszcze raz dziękuję.
A jak ja na...
Nie, ty się nie liczysz. Twoja opinia się nie liczy.
<laughs>
<laughs> Także ja wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Żegnajcie.